Cały czas do tego sięgam, do tej mądrości Hildegardowej, ale wskazuje na takie rośliny, które Hildegarda przywołuje jako takie dobre, czy też w ogóle cały świat stworzony jest dobry, ale w takim porządku hildegardowym umiejętnie z tego korzystamy, tak? I dzisiaj chciałabym przywołać i tutaj jakoś przedstawić taką roślinę, którą znamy, która jest bardzo popularna, a może jakoś taką właśnie na ten czas takiego znowu zamieszania i jakiegoś takiego podenerwowania większego, to, to, to chciałabym, żebyście Państwo z tego, zachęcam oczywiście, żeby skorzystać. Myślę o melisie. Melisa. Melisa, Melisa officinalis, o tej roślinie mówi Hildegarda i mówi o niej pięknie tak, proszę, troszeczkę chciałabym jej zacytować. Melisa jest ciepła, zaś człowiek, który ją spożywa, lubi się śmiać, bowiem jej ciepło dotyka jego śledziony i rozwesela serce. I proszę bardzo, właśnie w takim podaniu, no jak my ją znamy? Często sięgamy, myślę, że często ja sięgam do niej, robimy sobie herbatki, bo właśnie wiemy, że ona wprowadza nas w taki troszkę lepszy stan, kiedy mamy jakieś i smutki, czy troski, czy zmartwienia nawet. Melisa jest w stanie nam tu trochę w tym wszystkim pomóc. Oczywiście decyzje trzeba podejmować i sprawy rozwiązywać, ale potrzebujemy takiego, takiej pomocy. I my tą melisę um, przygotowaliśmy na przykład y, też jeszcze w połączeniu z innymi roślinami, y, które też mają takie działanie wyciszające, y, takie kojące, <laughs> nawet takie nazwy nazwali, nazwaliśmy je przygotowując herbaty i na przykład taka wyciszanka to jest herbata z lawendą, gdzie jest melisa głównym składnikiem, ale jeszcze połączona z koprem włoskim, troszeczkę kozła lekarskiego, czyli waleriany naszej i troszeczkę lawendy i staje się taką dobrą, taką smaczną lawendową herbatą jako wyciszanka, ale w innym takim podaniu, gdzie, gdzie troszkę płatków róż, które też Hildegarda wskazuje roślinę różę oczywiście jako no, pięknie pachnie, jako taką kojącą, dlatego dostała nazwę ukojanka, taka herbata z płatkami róż i tu jest nasza melisa, też z koprem, z tą walerianą, ale są płatki róż. I możecie Państwo robić sobie właśnie takie kompozycje, może nie samą melisę, tylko jeszcze w połączeniu. A jak ktoś już bardzo potrzebuje jeszcze większej spokojności, to jest taka hildegardowa, już bardzo konkretna mieszanka, to już tak tylko dodaję, gdzie jest właśnie waleriana, ale już taką koci, koci miętką i to są y, wtedy już taki proszek się podaje, taki wtedy, kiedy jest potrzeba. Natomiast wracam jeszcze na chwilę do melisy, bo melisa też wskazywana jest przez Hildegardę, czyli ją pijemy, y, herbatki, dodajemy do naszych deserów. Tam kiedyś też w audycji podawałam takie, taki deser z melisą. My to wiemy, więc sobie tam do niej sięgajmy, ale Hildegarda też podpowiada, że jeśli ktoś ma problemy z oczyma, i chciałabym o tym powiedzieć, bo wiem, że Państwo właśnie No, cieszycie się z takich audycji, potem dostaję taką zwrotną informację, szukacie pomocy, a my mamy ją gdzieś tam w naszych ogrodach, tą pomoc. Mówi, że oczy, jeśli komuś w oczach rośnie bielmo, powinien wyrwać z ziemi melisę, tak, włożyć na noc do świeżej, źródlanej wody, potem wyjąć je, ostrożnie rozgrzać w misce i gorące przyłożyć na oku, w którym rośnie biała plama. Niech czyni tak przez trzy noce, a bielmo w jego oku będzie się zmniejszać i zniknie. No i tu dalej nam dojaśnia, że w tryskającym źródle, które zawiera mniej śluzu niż inna woda, ciepło melisy jest zmieszane, schłodzone, rozgrzewa się, aby to ciepło delikatne pobudzało jej własne ciepło i w ten sposób usuwa ona z oka ten zły skrzep bielma, czyli też w kuchni naszej możemy przygotować sobie taką pomoc, jeśli ktoś ma jakiś taki problem. Myślę, że takie obłożenie na, bo tu nic do oka nie, nie może trafić, oczywiście na, przez powiekę tu krzywda nam się nie stanie. Pamiętać, że trzeba namoczyć, a potem rozgrzać, tak? Rozgrzać jeszcze, tak jak Hildegarda tu mówi, właśnie w tej naszej misce, czyli to ma być ciepłe, delikatnie ciepłe nasza, nasze ziele. I myślę, że to taki na dzisiaj przekaz.